Tylko znając swój cel, możesz wybrać właściwą drogę. Tylko rozumiejąc teraźniejszość, możesz budować przyszłość. Tylko dzięki konsekwentnym działaniom możesz odnieść sukces. Tylko słuchając uważnie, możesz inicjować zmiany. Tylko wybiegając w przyszłość, możesz kształtować rzeczywistość. Ruszamy do pracy tam, gdzie nas potrzebują. Świadomie, z pasją i właściwym wyczuciem czasu. Starannie, precyzyjnie i zespołowo. Jesteśmy siłą napędową i pomocną dłonią każdej usługi koncernu Volkswagen. Dla nas wynik jest tak samo ważny, jak sposób realizacji celu. Jak współpracujemy, jest równie istotne, jak to, co tworzymy. Jesteśmy ekspertami, fachowcami, znawcami, entuzjastami, słuchaczami, specjalistami, inicjatorami. Jesteśmy motywacją. Naszą siłą jest różnorodność. Jesteśmy sobą. Jesteśmy Volkswagen Group Services.